Moi drodzy, my już powróciliśmy. No żałujcie, żałujcie, że nie jesteście tutaj z nami, bo już jest po jednej babeczce, także koledzy mi tutaj liczą, ile zostało. Mam nadzieję, że jeszcze dla nich do góry starczy. Dobrze, no więc zacznijmy od tego, co to tak naprawdę jest insulina, jakie macie miejsce i czym ono się charakteryzuje.
Insulina przede wszystkim jest cukiernią. To jest malutka kawiarenka, cukierenka, która specjalizuje się w tartach, muffinach, cupcake'ach, ale zimą też wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom zmarzluchów i serwujemy zupy. Tak jak już wspominałam, tajską, chili con carne, kurkową, z zebranych kurek, także wszystko generalnie jest u nas albo z własnych owoców z ogrodu, jak się da, no nie wszystko oczywiście dajemy radę zebrać, ale bardzo dużo owoców, czy właśnie grzyby, szczaw, składniki na zupę, wszystko są z naszego ogrodu.
Super, bardzo fajnie. Ja bym taką zupę naprawdę chciała spróbować, zwłaszcza wtedy, kiedy są takie bardziej pochmurne i zimne dni, to myślę, że mamy wszyscy ochotę na taką zupę.
Zapraszamy.
Niecodzienną, tak jak wcześniej wspomniałaś, no ale tutaj z nami są dzisiaj muffiny. Muffiny, które wyglądają przepięknie. No ja już miałam tą okazję, żeby spróbować. Naprawdę są bardzo dobre, proszę mi wierzyć na słowo, ale ci, którzy spróbować nie mogą, to zdradźmy chociaż przepis na takie muffiny.
Znaczy przede wszystkim tych wszystkich zapraszamy 17. Będą dostępne, dokładnie.
Oczywiście, że tak. Strefa kultywator.
Natomiast to jest nowość, to jest nowy przepis, który testujemy właśnie na Restaurant Day 17 lutego.
A to jest nowość, o której mówiłaś, tak? Przepis nowy.
Muffiny cytrynowe z malinami, właśnie mrożonymi z ogródka i krem malinowy na bazie bezy szwajcarskiej, więc taki delikatny, trochę maślany, trochę bezowy, możesz potwierdzić.
Super. Bardzo dobry, tak jest. Jeszcze raz podkreślę, że naprawdę są bardzo dobre. No i przede wszystkim wyglądają olśniewająco, także już kuszą z daleka samym swoim przepięknym wyglądem. Muffinki, czy to jest coś, czym się charakteryzujecie, co Was wyróżnia, czy jeszcze tarty?
Tarty, generalnie owocowe tarty, dużo bitej śmietany, dużo czekolady i bardzo, bardzo dużo owoców. To jest na pewno nasz znak rozpoznawczy.
A co cieszy się największą popularnością wśród poznaniaków właśnie podczas tego International Restaurant Day? Jest taki boom właśnie na te muffiny, cupcake'i, czy tarta, czy może zupy?
Och, menu jest tak zróżnicowane, że tak naprawdę każdy znajdzie jakąś niszę, w której może zaistnieć. Na pewno cukiernie cieszą się ogromną popularnością, ale również jedzenie wegańskie, a także takie menu właśnie jak sushi czy burgery, które niby znamy na co dzień, a jednak mamy pewność, że jemy tutaj zupełnie naturalne, stuprocentowo jakościowe składniki, nie to, co często oferują nam fast foody czy tego typu bary.
Mhm. 17 to już niedługo właściwie. Czy Wy już się teraz przygotowujecie do tego, żeby właśnie 17 no, poczęstować swoimi smakołykami cały Poznań?
Tak, przygotowujemy się cały czas, dlatego że tak naprawdę to jest ogromna ilość ciast do zrobienia. Teraz testujemy nowe przepisy, będą oczywiście też rzeczy, które przypadły naszym klientom do gustu, tak, że gdzieś właśnie na naszym profilu na Facebooku dopytują się, czy to będzie, coś im bardzo posmakowało albo chcą przepis na dane ciasto. Ale oczywiście muszą też być nowości, żeby nie było nudno, żeby można było ciągle próbować czegoś nowego. I teraz właśnie jest ten czas, <clears throat> kiedy nerwowo testujemy wszystkie przepisy, które wydają się takie naprawdę szalone i takie, które po prostu zaspokoją każdego dokładnie.
Mhm. Każdego klienta. Super, bardzo fajnie. A powiedz mi, na pewno są takie osoby, które przychodzą do Was, do Insuliny i chcieliby przychodzić tam codziennie. No niestety nie ma takiej możliwości, wobec tego powracają za każdym razem wtedy właśnie, kiedy jest Restaurant Day. Jak często Restaurant Day pojawia się w Poznaniu?
Restaurant Day pojawia się tak, jak pojawia się na całym świecie, czyli jest to co 3 miesiące, 4 razy w roku. Następny będzie w maju, później gdzieś około sierpnia i następne kolejne miesiące. Mamy już swoich stałych klientów, to jest bardzo fajne, że ludzie gdzieś nas rozpoznają po tym obrusie w grochy i przychodzą i mówią, że im smakowało. I to jest strasznie miłe, to jest właśnie to wszystko, kiedy się stoi przy tym piekarniku przez 30 parę godzin i już tak naprawdę zastanawiasz się, czy to ma sens, czy nie.
Czy to warto?
A nagle po prostu przychodzi taka jedna osoba, czy jakaś mała dziewczynka z tym uśmiechem, z tą mafiną i to jest tak fajne, że naprawdę rozbudza apetyt na więcej i gdzieś tam tli się taka myśl, żeby insulina kiedyś była na co dzień jednak.
Tak, no oczywiście, że tak. Ja Tobie tego z całego serca życzę, bo widzę, że ten potencjał jest i po prostu to jest chyba takie Twoje marzenie, żeby faktycznie posiadać swoją, czy to będzie kawiarenka, czy to będzie restauracja, na pewno będziesz się codziennie w niej realizowała.
Tak, tak. Tak, o tym marzę i Restaurant Day tylko rozbudza te marzenia, także chce się jeszcze więcej i więcej, także to zupełnie nie zaspokaja marzeń.
Super, bardzo fajnie, czyli podsumowując, zapraszamy 17 o godzinie.
O godzinie 13:05, to jest takie 5 minut naszego poślizgu, które sobie tutaj schowamy w rezerwie, ale oczywiście też zapraszamy, żeby wziąć udział i samemu coś otworzyć, bo można być gościem tego dnia, ale można przyjść, popatrzeć i może już w maju otworzyć własną restaurację.
Rezerwujemy.
To naprawdę jest jak wirus i zaraża, więc generalnie myślę, że dużo osób właśnie przychodzi, patrzy, podziwia, smakuje, ale później myśli, że kurczę, ja też mogę. I to jest fajne, to jest naprawdę fajna akcja.
Mhm. A co należy zrobić, żeby zostać restauratorem?
Formalności nie ma żadnych, natomiast nieformalnie należy zarejestrować się na stronie www.restaurantday.org.pl. To jest wyjście do klienta, tak naprawdę ludzie wchodzą na tą stronę i widzą, że powstaje taka i taka restauracja, będzie tu i tu, będzie miała to i to w menu, bo inaczej się o nas po prostu nie dowiedzą. No i mieć pomysł na siebie, mieć przyjaciół do pomocy, bo naprawdę okazuje się, że
Że rąk do pracy potrzeba.
nie ma takiej ilości przyjaciół, która by wystarczyła, bo to jest pożyczanie stołów, namiotów, termosów i ogromnej ilości rzeczy. I od razu chciałabym podziękować tym wszystkim, którzy właśnie pomagają restauratorom, bo zawsze to jest ta jedna osoba restauratora, ale wokół niej jest zawsze gromadka ludzi, która tam naprawdę, naprawdę bardzo dużo pomaga. I po prostu mieć chęć, no. Można piec ciasta, można serwować kiełbaski, naprawdę jest dowolność, co lubimy, co umiemy, co chcemy spróbować tak naprawdę.
Super, bardzo fajnie. Strefa Kultywator wobec tego 17 lutego, tak, o godzinie 13:05. Pamiętamy.
Dokładnie tak.
Insulina, moi drodzy, będzie czekać na Was. Super, dziękuję Ci serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Teraz, moi drodzy, króciutka przerwa i za chwilę kolejny gość, a porozmawiamy o manikirze. Manikirze? Tak się odmienia? To mi na pewno powie za chwilę Asia. Manikir ślubny, moje drogie panie. Już za chwilę. Do zobaczenia.